Witajcie kochani, Grupa Eksploracyjna NŚ Kazan się kłania w kolejnym materiale. Tym razem będzie urbex, oczywiście z Lucjanem z Willi Skoczek, gdzie zapraszamy na pobyt, na odpoczynek. A jesteśmy w opuszczonym pięknym starym szpitalu specjalistycznym w górach.
Nowym Targu.
Więc pokażę Państwu, co się tutaj kryje w środku. I robię krótki materiał, znaczy krótki czy długi, zobaczymy, ile wyjdzie materiału, ale mam nadzieję, że będzie się podobał. Więc zapraszam serdecznie na odcinek. Przygotowania do budowy szpitala rozpoczęto już w latach 80. XIX wieku. Po tym jak zebrano darowizny pieniężne oraz prywatne grunty na rzecz tej inwestycji, wysłano petycję do cesarza Austro-Węgier Franciszka Józefa Habsburga, który wyraził zgodę na budowę. Budynek był gotowy w grudniu 1914 roku, jednak jego oficjalne otwarcie nastąpiło 1 stycznia 1914 roku. Podczas I i II wojny światowej szpital przyjmował rannych żołnierzy oraz partyzantów z narażeniem życia personelu. Okres wojenny doprowadził placówkę do ogromnych strat finansowych. W latach 70. XX wieku rozpoczęła się budowa nowej siedziby szpitala obok starego budynku. Budowa stanowiła jedną z największych wieloletnich inwestycji państwowych. W roku 2002 stary budynek lecznicy przestał pełnić funkcję swoją, a w latach 80. szpital przyjął imię papieża Jana Pawła II. W 2010 roku, po prawie 30 latach, została w całości zakończona budowa Podhalańskiego Szpitala Specjalistycznego imienia Jana Pawła II. Stary szpital w Nowym Targu zmieni się wkrótce na nowoczesny obiekt na potrzeby Instytutu Zdrowia Podhalańskiej Państwowej Uczelni Zawodowej. Docelowo w miejscu starego szpitala ma powstać obiekt przeznaczony dla Instytutu Zdrowia. W zamyśle uczelni jest stworzenia tam dodatkowych sal dydaktycznych czy laboratoriów. Nowy obiekt ma być nowoczesny i spełniający najwyższe standardy dla tego typu obiektów. Tutaj jest wejście do góry.
Te drzwi są oczywiście zamknięte. Popróbowaliśmy otworzyć, ale wejście i tak było. Zobaczcie Państwo, po graffiti puszka leży po sprayu. Kolejna sala to pewnie była. Przejdziemy sobie dalej. Tutaj pewnie kolejne sale były. No na pewno. Zobaczmy, trzeba uważać na takie coś jak tutaj, czyli piwnice podziemne. A co się tam znajduje, to tego jeszcze nie wiem. A może i nie chcę wiedzieć. O, kolejna sala. Tak ona się prezentuje. Widać, że tutaj ktoś po prostu był i to wysprzątał wszystko. I zabetonował i zabił deskami. Zobaczcie. Piękny klimat. I tu jest koniec korytarza. Tam widać nawet, że stoją auta. Jakieś dwa. Po prostu ludzie jak przyjeżdżają do szpitala, a nie ma gdzie zaparkować, to parkują tutaj. Trzeba bardzo uważać, bo może być podłoga niestabilna. Ale cóż, dobra. To my sobie idziemy teraz do góry. Tu było wejście główne, tak jak wspomniałem, i pewnie portiernia. My sobie idziemy do góry teraz. Na pierwsze piętro. Ten obiekt nadaje się jeszcze do renowacji, jakby ktoś go kupił, bo nie jest w takim złym stanie nawet. Trzeba uważać na takie wystające pręty. A, zobaczcie, jaki klimat. Kolejne sale ułożone tak samo pewnie jak i poprzednie. Tu się jeszcze płytki zachowały i farba. Bardzo dużo kurzu leci.
Widać pod światło. Kolejna sala. I tutaj kolejna sala z przeciągiem nawet widzę. Dwie sale. Trzy nawet. Tutaj jest oczywiście Lucjan. Witamy. Chciałbym też powiedzieć, że Lucjan został już naszym członkiem grupy. Oficjalnie. A nie dość, że został członkiem grupy, to jeszcze ma willę Skoczek, gdzie można sobie wynająć pokój albo namiot i spędzić sympatycznie w górach czas lub nawet pokój, mieszkanie w Gdyni. A nie w Gdyni, przepraszam, w Gdańsku. I tam też również można sobie spędzić czas nad morzem. Więc serdecznie polecam i zapraszam na odpoczynek. A my tutaj dalej działamy z urbexem. Obiekt naprawdę wpisany do zabytków. Może się uda tak, że ktoś go wykupi, jak wspomniałem, i go odremontuje. Bo naprawdę żal takiego pięknego obiektu, jaki jest ten właśnie opuszczony, specjalistyczny, stary szpital. Nie mówi się właśnie miejscowości, ale no, pewnie wiecie już, gdzie to jest, więc bo to na internecie wszędzie go można spotkać, więc przeważnie się nie mówi lokalizacji, ale ja tutaj wspomnę, że akurat ten szpital mogę powiedzieć, bo tu nic nie ma praktycznie, ale jest ładny, ładna kondygnacja do zwiedzenia, więc ten szpital jest w Nowym Targu. Idzie go łatwo znaleźć na Google Map i jeżeli będzie inne jeszcze wejście, to możecie sobie zwiedzić. Jak w ogóle dacie radę wejść. Bezproblemowo oczywiście, bo my, eksploratorzy, tylko wchodzimy, jak jest wejście, nie dewastujemy, a pozostawiamy tylko i wyłącznie po sobie ślady w postaci zdjęć oraz w postaci filmów.
Zachowane rury, bo po instalacji pewnie grzewczej, jak się nie mylę. Wszędzie jakieś rękawiczki po pracownikach. Tutaj też. Kratka wentylacyjna. Zachowane, proszę Państwa, po lampach przewody elektryczne. I tak jak wspomniałem właśnie, wszędzie, wszędzie zabite te deski. Ale dobrze, że chociaż troszeczkę słoneczka z rana tutaj przebija się przez te deski, ponieważ zawsze coś lepiej widać, lepiej się nagra coś. Żeby ta pamiątka była jednak, bo możliwe, że kiedyś tego obiektu może nie być. Może być tak, że ten obiekt zostanie zrównany z ziemią, tak jak pozostałe inne obiekty, które niestety nikt nie chciał wykupić, a ktoś wykupił działkę tylko, więc to po prostu zlikwidował takie stare obiekty za pozwoleniem, a wybudował jakiś nowy. To wszystko zależy już od czynnika takiego, jaki sobie tam sprawdzi. Więc zaraz idziemy sobie na drugie piętro. Zobaczcie, porobione barierki, więc jednak coś tutaj, ktoś coś tworzył. Ktoś coś tworzył, chciał pewnie dobrze, ale nie do końca, ponieważ może brakło funduszy, albo po prostu, nie wiem, może zmarł albo coś, nie wiem. Zobaczymy, co słychać na tym. Wszystkie te piętra są jednakowe, wszystkie te piętra są te jednakowe i te pokoje, całe te sale są też takie same. Aczkolwiek już tutaj króluje graffiti, proszę Państwa. Króluje graffiti i ławeczka, więc już widać, że tu ktoś jednak przesiaduje. Może w nocy, może teraz nie ma, może jakaś młodzież wejdzie i piją piwo, jak widać tutaj, o. To jest akurat Tiger, to jest energetyk. Zobaczcie tutaj mała salka, płyteczki zachowane. Umywalka pewnie była, ale już jej nie ma. No i oczywiście graffiti. Litwin, paruwa. No cóż, tak to bywa, że ludzie młodzi lubią sobie pogramolić, ale głupoty. Zobaczcie, kolejna sala.
Szyny zachowane. To może była sala operacyjna, nie wiadomo. Tutaj się ostały wieszaki jakieś. Zobaczcie. No i kurde graffiti wszędzie. Coś pięknego. Kolejne płyteczki zachowane. No oczywiście, no jak widać, pobazgrane. Tutaj kolejne. O, nie szukaj pocieszenia w innym człowieku. Tylko do jakiego człowieka ten tekst się tyczy? Bo wiadomo, że niektórzy są bardzo dobrzy, pomagają. Niektórzy są zawistni, a niektórzy to są po prostu kawał chama i prostaka. Chodź pomaluj mój świat. Po prostu głupoty wypisują, a najlepszy ten tekst właśnie: nie szukaj pocieszenia w innym człowieku. No, do kogo to się tyczy, to tego nie wiem. Wiem jedno, że na pewno nie do dobrych ludzi, a mało jest takich. Kolejna sala, ostana farba zielona, widać, że było malowane na czerwonej farbie. Tu jeszcze się ostała farba na zielonej farbie. <coughs> O. A. Tutaj my wchodzili, jedziemy na drugą stronę zobaczyć teraz, jak to wygląda. Jesteśmy na drugim piętrze. Tu jest jakaś kanciapka, była może ubikacja. O, to tutaj były też właśnie prysznice, pewnie toalety. Tak, toalety były tu na pewno. Tu się ostały płytki, bo tutaj dopiero jest efekt. Proszę Państwa. I oczywiście wszędzie co? Graffiti. Wszędzie graffiti. Do niektórych takich tekstów to są napisane i powinno się czytać, jak się nie wie. Mogą coś źle wróżyć, ale na szczęście my są dobrzy ludzie i tutaj robimy materiał. Zobaczcie, zamurowana cała ściana, bo wypadła pewnie, albo coś tu było, ale nie, na pewno zamurowana jest. Deski oczywiście. I proszę Państwa, zobaczcie, mgła jest na polu.
Bardzo dobrze, że jest mgła, bo my tutaj spokojnie możemy sobie materiał nakręcić, nikt nas nie widzi. Na spokojnie. Ale jest klimat naprawdę. O, zobaczcie. Kolejna sala. To pewnie była na pewno już sala, gdzie pacjenci leżeli. No i tutaj oczywiście korytarz pięknie robi wrażenie. No i zostanę jeszcze te wieszaki. Albo na półki były, albo po prostu na kable. A prędzej na półki mi się wydaje. Ostane kontakty. Wywietrznik. No idziemy dalej. Zostało nam jeszcze jedno piętro, trzecie, ostatnie, jak się nie mylę. Czyli to ostatnie piętro to jest strych albo następna sala. Więc zobaczymy. Zobaczcie, jak to wygląda na dół. O. Schody w dobrym użyciu nawet. A tutaj już, proszę Państwa, jest jednak coś takiego jak i strych, a może i salki. Kolejne ubikacje. Kolejne graffiti. Oczywiście widać, że młodzież smutki wydala. Tu już trzeba bardzo uważać, bo tutaj nie dość, że są sale, to jeszcze jest strych. Może sobie teraz przejdziemy po tą stronę. Tu pewnie była salka jakaś. O, że coś tam zawsze widać. A tutaj już strych.
Czuć drewnem, jak to w górach. O, tutaj już niestety nie będę wchodził po tych schodach, bo są niestabilne. Tam jest też jakiś mały strych pewnie, ale tam nie będę wchodził, bo nie chcę, żeby się coś zawaliło pode mną, a już widać, że tam po prostu nic nie ma ciekawego. Tu ktoś majtki zgubił. O, stary klosz na lampę się zachował nawet. Jakieś klosze były kiedyś nawet też w szkole. Zabite oczywiście o całość blachami. Zobaczcie Państwo, jak to wygląda. Lucjan próbuje wejść do góry, ale trzeba bardzo uważać, bo chociaż tam zdjęcie zrobić, to będzie dobrze. I co tam jest?
Dużo gruzu.
Jest dużo gruzu.
Butelki, puszki. Ktoś tutaj śpi.
A jest tam teraz ktoś? Nie.
Jest taka kocyk rozłożony, poduszka. Ktoś tutaj chyba nocuje.
Czyli tak jak powiedziałem wcześniej, że możliwe, że mogą tutaj bezdomni przebywać i sobie robią właśnie lokum na zimę, bo wiadomo, że pod dachem jest cieplej. Była gaśnica kiedyś. Lucjan już schodzi. A my sobie przejdziemy na drugi koniec. Na drugi koniec tego korytarza. Tam pewnie będzie druga część tego właśnie strychu.
Jest zimno.
Kolejna jakaś salka. Wszędzie grafiki, proszę Państwa. No normalnie wszędzie. Tutaj kolejne ubikacje. Widzę, że się paliły, bo jest ciemno. Sadzy. I tutaj już jest strych kolejny. Ale wejścia już na górę niestety nie ma. Tak to wygląda. Zrobimy jeszcze kilka zdjęć. I to by było na tyle, proszę Państwa. Ale zanim będziemy stąd już iść na dół, to ja jeszcze pokażę to, co nagrałem. Jak będziemy schodzić jeszcze tak rzut oka ostatni, aż do wyjścia. No oczywiście pożegnanie już zrobię na tle, na zewnątrz. Ale póki jeszcze jestem tu w środku, tu kolejna gaśnica była. Póki jestem tu w środku teraz jeszcze to ostatni rzut, jak to wszystko wygląda powolutku. Oczywiście głupoty.
No widać, że zaczęli remont tego budynku, ale nie skończyli. Zaczęli remont, nie skończyli.
Tak, zaczęli remontować ten budynek, niestety nie skończyli. Tak jak wspomniałem wcześniej, nie wiadomo czemu nie skończyli, ale może ktoś będzie chciał odremontować znowu. Tutaj jakaś szuka chłopaka od lat 14-15. Napisz do mnie, to ci zrobię. <clears throat> Lubię takie teksty normalnie. Bezmózgowie muszą to pisać. W ogóle nie wiem, czemu tak w ogóle bazgrają, ale to. Tutaj akurat jest wszystko do remontu. Jak ktoś to zacznie remontować całkowicie, to będzie z tego dobry, dobry obiekt nawet. Bo może i powstanie jakiś hotel albo coś innego. Nowy szpital powstał, ten stary szpital, co jesteśmy teraz w nim, upadł, więc może ktoś coś kupi. Nie będziemy schodzić do piwnic, tylko muszę schodzić do piwnic, ale nic ciekawego w piwnicach oczywiście nie ma. Zobaczcie jeszcze rzut oka ostatni. Rura, wywietrznik.
Kochani, jestem już na zewnątrz tego szpitala. Dziwi mnie jeszcze tutaj jedna rzecz taka, co tutaj było? Bo to coś musiało być też. I mi się wydaje, że jeżeli tu był szpital, to może być prosektorium. Więc to by było na tyle. Jeżeli się odcinek podobał, to dajcie jakiś komentarz, łapkę w górę. Oczywiście my nagrywamy tylko, zostawimy tylko zdjęcia po sobie i filmy, nic więcej, nie dewastujemy. Nowych subskrybentów proszę o wejście na pozostałe filmy nasze, a ja dalej idę szukać z Lucjanem jakichś innych dobrych obiektów. Zobaczymy, może się coś znajdzie po drodze znowu. Albo muzeum, albo urbex, albo historyczne jakieś obiekty. Więc serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia. Kazan i Lucjan z Widliskoczek.